Dawid Krzyżowski, lat 24 i choć brzmi zwyczajnie, jest osobą nadzwyczajną. Mieszkaniec Nysy sprawia zamieszanie, gdziekolwiek pojawia się ze swoją piłką. I wspaniałe jest to, kiedy pasja powoduje tak nieprawdopodobne rezultaty. Dawid Krzyżowski wygrał bowiem Mistrzostwa Polski Red Bull Street Style, które były jednocześnie eliminacjami do Mistrzostw Świata w Brazylii.
Daje mi to, że mam możliwość reprezentowania Polski właśnie w Brazylii w listopadzie na światowych finałach. No, lecę jako zwycięzca polskich eliminacji. Jedzie jeszcze ze mną jeden Polak, Szymon Skalski, jako obrońca tytułu z zeszłego roku z Tokio, ponieważ w zeszłym roku właśnie Polak wygrał. No i lecimy właśnie we dwójkę, także mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie.
A wszystko zaczęło się niezwykle niewinnie od śledzenia reklam w internecie i telewizji.
Zacząłem trenować 10 lat temu. Myślę, że to było od takich reklam w telewizji, które się nazywały Joga Bonito. To bardziej mnie zainteresowało tak ze strony piłkarskiej. Następnie trafiłem na internecie na filmy freestylerów, którzy już typowo zajmowali się wykonywaniem takich trików. Dosyć łatwo przychodziły początki, postanowiłem nagrać film. Jeden, później drugi. No a regularne treningi to już zaczęły się może po roku, po dwóch. Następnie zacząłem jeździć na zawody, no i tak się zaczęło.
Pasja okraszona miłością, zawziętością i systematycznością, bo bez wytrwałości Dawid nie osiągnąłby niczego.
To są nie tylko triki wykonywane nogami, ale także głową, na siedząco, elementy akrobatyczne. No także dosyć widowiskowa dyscyplina sportu i na pewno szybko się rozwinie. W sumie już się dosyć mocno rozwija w Polsce, ponieważ konkurencja jest naprawdę niesamowicie wysoka. No bardzo się cieszę z tego, że w końcu się udało, ponieważ 2 lata temu właśnie byłem drugi, a w zeszłym roku odpadłem w półfinale. No trochę tak nie spodziewałem się tego, że uda mi się. No dlatego jest to naprawdę dla mnie duża, duża radość.
Przed Dawidem nie tylko pokonanie polskich mistrzów, którzy dominują we freestyle futbolu na świecie, ale także najlepszych reprezentantów około 50 krajów naszego globu. Sam konkurs to prawdziwa bitwa na umiejętności.
Ta kategoria, którą wygrałem, to jest taka główna kategoria we freestyle football, czyli battle, pojedynki, gdzie jest taka dewiza tych zawodów Red Bull, dwóch zawodników No i jedna piłka i 3 minuty, nie? Czyli po prostu w ciągu 3 minut każdy zawodnik ma na 3 wejścia i po 30 sekund na to wejście. No ja staram się pamiętać o tym, żeby każde wejście, w każdym zaprezentować się jak najlepiej, no i też żeby to było dosyć urozmaicone, każdy styl pokazany z jak najlepszej strony.
Ważne jest to, aby nie powtarzać ewolucji z zawodów, a udowadniać swoją wszechstronność. Dawid Krzyżowski, niezwykle skromny mistrz z niezwykle małymi wymaganiami.
Dużo na szczęście nie potrzebuję, wystarczy tutaj piłka, no, buty, takie rzeczy, no to już muszę sobie dobierać odpowiednie takie, jakie mi pasują najbardziej. No i po prostu trenować, nie? No nie ma tutaj jakiejś zasady, tylko trzeba zaangażować się bardzo mocno, <laughs> żeby coś się udało w ogóle zdobyć, nie? No bo inaczej to nie da rady.
Aktualny mistrz Polski jesienią może być mistrzem świata. Pomóżmy młodemu sportowcowi wyjechać do Brazylii.